Robert, pogoda jest paskudna, auto jest nudne, zróbmy to szybko.
Tak. Nie. Nie.
<laughs> A już miałem nadzieję. Nie no, wszystko jest w tym aucie.
Mamy czarne drewno na desce rozdzielczej.
Egzotyczne.
Egzotyczne, tak.
Z plastikowca.
<laughs> Tak, to jest taki gatunek, który rośnie w dalekiej Japonii. Myślałem, że to będzie niezły kasztan.
O, po poprzedniku, po doskonałej Tidzie, bożyszczu emerytów i rencistów.
Po Tidzie, tak. Znaczy, ja, ja widzę... Nissan Vida.
Nissan Tida.
Nissan Vida.
Najbrzydsze auto w segmencie. No tak, po Tidzie następca, następca musi być lepszy.
Po Tidzie on dużo odziedziczy. Tak, musi być lepszy. Może no, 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 to jest to rozwinięcie. Dla mnie na początku to było rozwinięcie Tidy, bo tak...
Nie, no przesadzasz, to auto wygląda normalnie.
Yy, to znaczy jak?
Znaczy nijak, ale, ale, nie, wy, ale nie wygląda jak kredens na kółkach, tak jak poprzednik, no.
A, jak? Dobrze, nijak. Jak japoński samochód. Okej.
Gdzie, gdzie oni to auto robią? W Japonii? Czy aby? Na pewno?
Okay.
Tak? No, być może. A kto ich tam wie?
Nie wiem, kto ich tam wie, gdzie oni to robią. I musimy robić to szybko, pada deszcz. W momencik otworzyłem nie to, co trzeba, zaraz do ciebie wrócę.
Co otworzyłeś?
Paliwo. Bo to obok są takie dwie.
O, o, o.
O, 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 o.
O, macam, macam, wymacałem.
Macaj, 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 macaj. Ten niestety nie jest premium, więc ma tutaj takie coś.
Lata macania. Ha.
No właśnie.
Silnik.
Silnik, tak, pomimo tego tutaj cztery cylindry, jeden, dwa.
Cztery cylindry ma, policzyłem.
Bo jeśli chcemy kupić Nissana Pulsara, to uwaga, do wyboru mamy silniki benzynowe pojemności jeden i dwa dziesiąte litra o mocy stu piętnastu koni mechanicznych i uwaga, momencik, bo tutaj dużo cyferek jest, muszę z karteczką, bo inaczej to bez sensu, bo mylę się i potem będzie się czepiać.
Właśnie. Wypas. Wypas. Kartka nam zaraz rozmoknie, pośpiesz.
Uwaga, w wersji z manualną skrzynią biegów sto dziewięćdziesiąt niutometrów, w wersji z automatem sto sześćdziesiąt pięć.
No widocznie taki mieli automat, że więcej by nie wytrzymał.
Dokładnie tak. No i jeszcze jak ktoś chce być bardzo oszczędny, to może kupić D C I.
jeden pięć.
Tak, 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 tak.
A, doskonały silnik, mówiliśmy o nim już po Ile newtonometrów?
sto dziesięć koni. dwieście sześćdziesiąt.
<laughs> Oj, to jest wypas.
Trochę więcej niż benzyna. I teraz najciekawsza rzecz. No, silnik jak silnik. jeden dwa.
Mówienie o najciekawszych rzeczach w kontekście Nissana Pulsara.
O, tak, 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 tak. jeden dwa.
No to nadużycie.
Nadużycie, bo ten silnik jest taki wystarczający do tego samochodu. Ani za szybki, ani za wolny. Cicho w środku. Nie, no, nie słychać silnika specjalnie nawet.
Jak ci mogę? No nie warczę jakoś mi przeraźliwie.
Z zewnątrz może nie wygląda jakoś porywająco, ale oferuje coś, czego konkurenci zaoferować nie mogą.
Prestiż.
Prestiżu nie oferuje.
A to przepraszam.
Prestiżu nie oferuje, ale, ale oferuje coś, czego konkurenci zaoferować nie mogą.
To go pomyliłem z jakimś innym.
Uwaga, otwieram pierwsze drzwi.
Ma drzwi.
Otwieram drugie drzwi.
Widziałem to też u konkurencji.
E, tak. Widziałeś tą konkurencję? Teraz uwaga. A to widziałeś w konkurencji?
Ożeż. Widziałem w Superbie.
To widziałeś w konkurencji? Możesz przesunąć fotel przedni.
To wsiadam.
Na miejscu z tyłu, znaczy na miejscu w środku. Bo tego miejsca w środku w tym samochodzie jest naprawdę całkiem sporo. I powiem tutaj tak. Nawet trzy osoby z tyłu specjalnie, znaczy nie powiem, że będą zadowolone z tego, że jadą we trójkę, ale nawet na dłuższej trasie spokojnie się zmieszczą.
O, jest podłokietnik.
Jest podłokietnik, tak.
I powiem Ci, że wygodnie mi się siedzi.
Jest podłokietnik, a nie, teraz jeszcze o, regulowany podłokietnik.
A teraz mi się siedzi jeszcze wygodniej.
Mamy regulowany...
I, i, i nawet jak chcecie szturchnąć, to muszę się trochę napiąć.
<clears throat> Tak, podgrzewane fotele, piani, pie, tego fortepianowy lakier, to, to, tak, tak.
A, zydle w prądzie. Ta.
Nie no, ja mile zaskoczyłem się tym samochodem, jak się nim przejechałem, bo...
No, po poprzedniku to proszę pana, to w ogóle...
I teraz uwaga. I to wszystko możesz mieć już za pięćdziesiąt cztery tysiące złotych, jeśli zdecydujesz się na wersję z ubiegłego roku. Albo sześćdziesiąt cztery tysiące, jak nie chcesz kupować samochodu z roku ubiegłego. Czyli za całkiem rozsądne pieniądze, jeśli weźmiemy pod uwagę gabaryty tego samochodu. Co prawda nasz egzemplarz kosztuje dużo więcej, znaczy trochę więcej, bo kosztuje osiemdziesiąt cztery tysiące, dobrze pamiętam. No, osiemdziesiąt trzy tysiące złotych.
O! Poprzednikiem miałem pecha parę razy jeździć, bo nikt inny nie chciał, więc dlatego mi się udało.
Dlatego mamy nawigację, mamy radio, wszystko jest.
Wszystko mamy.
No i osiemdziesiąt cztery tysiące za tegoroczny tego, albo nawet pięćdziesiąt parę, jeśli nie chcemy mieć tam safety shieldów, kamer, różnych dziwnych innych rzeczy.
Mnóstwo miejsca. Albo nawet pięćdziesiąt parę. Jeśli niczego nie chcemy.
No coś tam jest w standardzie, ale bez przesady.
Klimatyzacja?
Jest. No jest, jest minimum programowe, tak?
No, czyli da się je.
Mamy tutaj system kamer Nissanowy taki, że tutaj wszystko widzi koło samochodu.
Że on udaje, że widzi z góry.
E, tak, on daje, że widzi z góry.
Ale nie widzi.
Mamy system start-stop, którego, który wyłączamy po uruchomieniu samochodu.
Niezwłocznie.
Niezwłocznie, tak. E, mamy automatyczną klimatyzację, system, który stara się uniknąć kolizji, informuje nas o zmianie pasa ruchu, tempomat.
Tempomat widzę.
No wszystko to, co powinno znaleźć się w kompaktowym samochodzie i to wszystko za osiemdziesiąt cztery tysiące złotych. Gwarancje, gwarancje. Wszyscy gwarancje, kurde. No.
To wiem, jak chcę mieć gwarancję, to sobie mogę tos- toster kupić, tak? Tak.
No.
Ale na samochody jest dłuższe niż na tostery.
Na samochód, tak, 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 tak. Standardowo jest trzyletnia, jak to na Nissana, tak?
I wiesz co ci...
Czy dwuletnia? Wiem jedno, że uwaga, za dwa tysiące siedemset złotych możemy wydłużyć gwarancję do pięciu lat lub stu pięćdziesięciu tysięcy kilometrów.
No to już całkiem nieźle.
I tyle ten samochód powinien przejechać.
Ciekawe, ciekawe co to obejmuje. Yy, wiesz co, jak tak patrzę na detale, on jest całkiem fajnie wykończony.
Nie, jest zrobiony całkiem dobrze, no. On jest bardzo dobrze zrobiony.
Może te materiały nie są przesadnie finezyjne.
Nic, no nie są, no ale nic nie trzeszczy. Nic specjalnego nie skrzypi.
I fajne są te fotele.
Mięsiste, tak.
Fotele, fotele są grube, mięsiste.
Fotele są mięsiste.
Już wiemy, że w środku mamy dużo miejsca. Co prawda nie zużywa tyle, ile obiecał producent, bo pięć litrów na sto kilometrów to <clears throat> może jednak nie.
Że nie?
Może jednak nie. E, dopóki nie wjechałem na autostradę, to tak sześć i pół spokojnie zużywał. A niestety na autostradzie przy jeździe zgodnej z przepisami, żeby nie było, że jechałem szybciej, szybciej się bałem, e, zużycie skoczyło do siedmiu i pół litra na sto kilometrów. Z tysiąca kilometrów średnie wyszło w granicach siedmiu litrów na sto kilometrów.
No to dobrze.
Nie męczyłem się tym samochodem jadąc w trasie, pomimo tego, że trzeba było mieszać biegami.
Ale wiesz co, bardzo ładnie pracuje skrzynia.
Skrzynia fajnie pracuje, zawieszenie bardzo fa-, jest bardzo, bardzo wygodne.
Bardzo fajnie wchodzą biegi.
Co prawda cierpi na tym trochę <laughs> jazda i prowadzenie w zakrętach,
Prowadzenie. Yy, taki jakiś jest układ kierowniczy dzi- dziwny, nie wiem, elektryczne wspomaganie albo coś.
bo jak, bo jak ruszy, ruszyłem trochę na górskie drogi, to miejscami trzeba było jechać dużo wolniej niż miejscowi.
Bo w góry to się jeździ innym autem, no.
Maluchem. Tak, tak, maluchem, jak miejscowi. Albo, albo Golfem dwa.
Golfem dwa. Nie no, słuchaj, bagażnik jest ok.
Bagażnik jest spory. Naprawdę.
Nawet znośnie wykończony, bo w niektórych autach teraz... Mm,
Nie no, mamy...
no, filc, ale niech se będzie ten filc, ale jest.
Ale jest, no. Jest naprawdę całkiem fajny.
Jestem rozczarowany.
Ja też jestem rozczarowany, bo myślałem, że będę miał się z czego pośmiać.
Normalny samochód.
Pojeździłem tym samochodem. Ile przejechałem tym samochodem? Yy, tysiąc dwieście kilometrów.
Normalny, zastraszająco praktyczny samochód.
I on jest nudny, to fakt.
Jezu, ile on ma miejsca. Przepraszam za wymienianie yy, imienia Boga nadaremno. Strasznie dużo miejsca z tyłu.
Ma strasznie dużo miejsca. Nikt nie narzeka na to, że jest niewygodnie.
Przestronny bagażnik.
Duży bagażnik.
Nie trzeba się zastanawiać, jak się uruchamia wycieraczki, bo wszystko jest
Wycieraczki uruchamia się normalnie jak w japońskim samochodzie. Do dołu.
tempomat jak w japońskim każdym innym samochodzie.
Wszystko pod ręką. No, no nie ma się do czego przyczepić.
Nie bawiłem się radiem. Brzydkie jest radio.
O, brzydkie, ale ma przyciski, nie trzeba tam żadnych tych.
Ale ma gałki, tak jak zawsze chcieliśmy. Duże przyciski i duże gałki.
Jak ktoś chce, to może obsługiwać je z panelu dotykowego, ale po co?
No więc powtarzam, jestem rozczarowany.
Ja też jestem rozczarowany. Myślałem, że będę miał się z czego pośmiać, a tu
Praktyczne, przeciętne, całkiem normalne auto.
tak.
Jak ktoś potrzebuje wozidła albo
Jak ktoś nie lubi jeździć samochodem i potrzebuje samochód, to to jest auto dla niego.